Ja jestem Wiktor. W dzisiejszym odcinku nagrywamy przekładanie tych świerszczy tutaj i będziemy karmić gekona i modliszkę muszkami owocówkami. Chciałem jej dać mączniki, ale trochę go tam pogryzło i go wypluwała. Po prostu na mączniki ona jest za mała. Kurde, teraz jakby postawić telefon, będzie trochę problem. I jeszcze to zrobić tak, żebyście wy to widzieli. Dobra. Mam nadzieję, że to będzie widać. Otwieram to. I najpierw muszę wyjąć te trochę tych, bo po prostu jeszcze te z pojemnika będę tu wkładał. Te od jajek. Dobra, to już. Ale one tu są wepchnięte, dobra. Wkładamy. I ostatni, o, jeden mi wyskoczył. Dobra. Więc świerszcze mamy przełożone. Słuchajcie, to świerszcza muszę złapać, co mi tam biega. Dobra. Teraz lecimy z tym pudełkiem tu. Tu odsunę, bo tu trochę syf jest. Na razie tu tak postawię telefon. Czekajcie chwilę, dobra. I teraz wezmę pensetę i tu postawię. I albo będziecie widzieć, albo nie będziecie widzieć, nie wiem. Jak będę wyłapywał te świerszcze. Tu mu złapiemy takiego, kurde, uciekł. Takiego. Ja je tak trochę rozgniatam. O kurde, sorry.
Macie tu na chwilę, gdzie on jest w tym. Masz? Ziomek, ty go widzisz? Ziomek ślepy? O. Ładnie złapał. Dobra. Biorę drugiego. Ten jest troszkę mniejszy. O, jeszcze go nie przegryzł. Dobra, masz drugiego. Uciekł ci. No. Co ty robisz? Muszę mu ręcznik wymienić dzisiaj, bo taki syf tu trochę. O kurde, to się nie nagra. Nagra się. Tam jest jeszcze kryjówka, ale ją wyjąłem, bo tam mu się świerszcz schował. Nie wiem, kiedy on będzie miał wylinkę, ale powinien mieć za niedługo. O, tego zabiłem, ale też go zjadł. To już jest trzeci. No to jeszcze cztery. Ja mu dziennie daję po 6, ale będzie do kamery. I piąty. No ej, widzisz go? Gekon. <laughs> Za miską. O nie. Dobra, nice. No i ostatniego dajemy. Dobra. <clears throat> Gekona, jeżeli chodzi o karmienie, na razie na tyle. Co ty tak ogonem machasz, ziomek? <laughs> Nie będziesz srał. Co? On chce coś zjeść. Ale nie jestem pewien co.
Dobra. Ziomek. Trzeba cię przesunąć tu. Widać go, dobra. Wkładamy ci roślinkę. Zapalamy. A jeszcze miski ci nie włożyłem. No i lecimy z modliszką. Ta modliszka za niedługo powinna mieć wylinkę. Kurde. Jest mały problem, bo ta modliszka siedzi tutaj. Czekajcie, zrobię sobie statyw ze Sprite'a. Średnio ją widać, ale zaraz ją zobaczycie. Otwieram te muszki. O kurde. I sypiemy. Ciekawe, czy będzie chciała zjeść. Kurde. Prawie. Ona poluje. A nie, jednak nie. Ona na razie nie jest chyba głodna. Chyba nie jest. Nie za bardzo widać po niej, żeby była głodna. Na razie tak postawię. Muszę te muszki zamknąć. Łopanie. Ile ja ich mam teraz w pokoju. Kurde, na chwilę wystarczyło nie domknąć, już są wszędzie w pokoju. Dobra, modliszka nie jest głodna. Najwyżej sobie potem złapie, jak będzie chciała. Ona woli wisieć, dobra. Tak więc to by było na tyle. Na razie i cześć.